Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Mamy poniedziałek, rozpoczyna się nowy tydzień. Jak Państwo wiedzą, no gdzie jak gdzie, ale u nas można znaleźć dobre teksty. Ja nie mówię o sobie przez skromność, mówię dzisiaj o panu Andrzeju Wodeckim, który przysłał bardzo, bardzo dobry tekst. I jeżeli trzeba pomyśleć, bo to przecież nie tylko o świetle i o latarni. Ciekawy jestem Państwa opinii. Zapraszamy serdecznie. Gdzie jasne świeci światło, tam ciemno pod sufitem. Energii widać brakło, a i napięcia przytem. Już dawno to stwierdzono, pieczęcią znacząc czarną, im bardziej oświecono, tym ciemniej pod latarnią. Bywały sprawy różne, te wielkie i te małe. Policjant pełni służbę, bandyci kradną dalej. Już dawno to stwierdzono, pieczęcią znacząc czarną, im bardziej oświecono, tym ciemniej pod latarnią. Ksiądz, co spowiadać musi, przykuty do ołtarza, najszybciej da się skusić i jemu też się zdarza. Już dawno to stwierdzono, pieczęcią znacząc czarną, im bardziej oświecono, tym ciemniej pod latarnią. Polityk prawdę powie, adwokat nie nakłamie, myśliwy nie kłusuje, konwojent się nie złamie. Już dawno to stwierdzono, pieczęcią znacząc czarną, im bardziej oświecono, tym ciemniej pod latarnią. A gdy latarnia ciemna i noc, że wykol oczy, jest jedna myśl przyjemna, że przyjdzie koniec nocy i rankiem świeżym jasno zbudzić się damy radę, więc kiedy światła gasną, ja wtedy spać się kładę. Na koniec wszystko w kupę wypada razem złączyć, przykłady wszystkie super, wystarczy prąd podłączyć, bo dawno to stwierdzono, pieczęcią znacząc czarną, im więcej ludzi w kupie, tym bardziej doń się garną. No. 10 marca dzisiaj jest poniedziałek i imieniny obchodzą w tym pięknym dniu Cyprian i Makary, a także Aleksander, Eugenia, Gaja, Gajusz, Piotr, Porfirion. Osiołek Porfirion był u Gałczyńskiego, pamiętają Państwo? Symplicjusz, Symplicy i Zwnisława. Ciekawe, kto takie imię ma. Czy jest jakaś Zwnisława w ogóle w naszym pięknym kraju. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Nietypowe święta mamy.
Mamy Światowy Dzień Drzemki w Pracy. Mamy Dzień Mężczyzn. Mamy Dzień Całowania w Czoło. Mamy Dzień Mario, Międzynarodowy Dzień Peruki i Międzynarodowy Dzień Dud. Tych do grania. Przysłowie weźmiemy krótkie, bo są trzy. Męczennicy, gdy mróz noszą, 40 dni mrozu głoszą. Julian Tuwim jest autorem cytatu dnia. Żyj tak, aby twoim znajomym zrobiło się nudno, kiedy umrzesz. No fajne. Fajna jest również gra półsłówek dzisiaj w Bąciku Kasi od pani Beaty Engler. Ona troszkę nieortograficzna, ale zerknąłem do Wikipedii. Wikipedia twierdzi, że król przez U zwykłe to jest osobnik o wysokim mniemaniu o sobie, za to o niedostatecznych możliwościach. Więc dzisiejsza gra półsłówek to król w oku. To jest nie do wyobrażenia. Au. Do widzenia Państwu. Moje uszanowanie do jutra.